Wybierz Pafi Porta, klucz do bezpiecznego i stylowego życia. www.pafiportadrzwi.pl. Witamy na kanale Za Ciosem. Dziś jesteśmy w klubie ankos MMA. To mój drugi dzień w klubie ankos. Nazywam się Sebastian Szczerek, a ze mną zawodnik KSW Marcin Held. Siema Marcin.
Cześć, witam wszystkich.
Marcin, przygotowania do walki z Romanem Szymańskim na jakim już są etapie?
No już można powiedzieć, że jesteśmy w połowie. Zaczynają się takie mocne, znaczy już od jakiegoś czasu trwają mocne sparingi. Właśnie jesteśmy tutaj po takim treningu sparingowym. Wszystko idzie w dobrą stronę. Forma już jest, a jeszcze będzie lepsza, więc będę gotowy.
Dzisiaj sparingi w klubie ankos. Jutro gdzie trening? Tu też w Ankosie, czy jednak u siebie na miejscu w Tychach?
Jutro się zostaje tutaj w Poznaniu, generalnie do połowy przyszłego tygodnia jeszcze zostaję tutaj w Ankosie. Później wracam do Tychów. Generalnie łączę te moje przygotowania pomiędzy właśnie tymi dwoma klubami, Bastion Tychy i ankos MMA. No i to wydaje mi się, że to się bardzo dobrze sprawdza. Tutaj mam fajnych sparring partnerów. U nas tam też mam dobrych zawodników do porobienia, do przećwiczenia technik, do porobienia zadaniówek, ale główne sparingi są tutaj. Chociaż też w Tychach robiłem ostatnio sparingi z Szymonem Rakowiczem, czyli zawodnikiem Babilonu, z mistrzem aktualnym Babilonu i też właśnie bardzo dobre rundki. Też myślę, że bardzo owocne i bardzo przydatne dla mnie sparingi.
Na dzień dzisiejszy jaka waga jest, czy nie sprawdzałeś?
No jest około 80 kg, już tam kontroluję, no, powoli z tą wagą trzeba schodzić, ale nie będzie z tym problemu. Tak jak zawsze waga u mnie schodzi, tak można powiedzieć książkowo, już mam tyle razy to robione, zawsze idę według takiego sprawdzonego schematu, więc nie przewiduję tutaj żadnych trudności.
Wojsław Rysiewski zestawi naprawdę bardzo mocne zestawienie twojej Romka Szymańskiego na polskiej scenie MMA. Co widzisz w mocnych aspektach Romana Szymańskiego? Bo o słabych nie chcę mówić, bo wiadomo, że będziesz je chciał zachować dla siebie, żeby je wykorzystać podczas walki, ale chodzi mi o te mocne. Jakie widzisz u niego te aspekty, które naprawdę są takie topowe?
Czy tutaj będzie takim może jego mocnym aspektem, a jednocześnie <laughs> właśnie słabym, takim to, że taką rzeczą jest to, że to jest taki wszechstronny zawodnik, który jest jakby no, dobry w stójce, dobry w parterze i tam zapaśniczo potrafi sprowadzić, potrafi zablokować, ale tutaj właśnie to też nie jest taki zawodnik, który ma jakąś taką niszczącą, dewastującą płaszczyznę, nie jest to zawodnik, który się nokautuje super w stójce, albo jest takim niepowstrzymanym zapaśnikiem, albo parterowcem, który się poddaje, więc to, no, to jest jakby no, na mój plus. No, ja lubię takich zawodników, którzy właśnie są tacy poukładani. Gorzej mam w takich walkach z zawodnikami, którzy na przykład którzy walczą w tej stójce taki w trochę mniej, bardziej chaotyczny sposób, ale mają takie mocne, nokautujące uderzenie, wtedy trzeba być cały czas czujnym. No tutaj tu myślę, że będzie dla mnie to troszkę lepsze, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie. No generalnie wiem, że no Roman jest dobrym zawodnikiem. Słyszałem o nim tutaj też jakby dużo dobrego od zawodników, którzy gdzieś tutaj z nim sparowali z Poznania.
Ja na szczęście nie miałem nigdy, znaczy na szczęście, no generalnie fajnie się tak złożyło, że jest to taki zawodnik, z którym nigdy nie trenowałem, nigdy z nim nie sparowałem, więc no to jest fajne dla mnie. To wolę walczyć z takim zawodnikiem, tak jak wolałem walczyć z zawodnikiem z zagranicy, z kimś, z którym nie znałem. No Roman tu jest taką osobą właśnie, do której mam takie podejście całkowicie właśnie neutralne, czysto sportowe. Nie ma tam żadnej przyjaźni, żadnej, ani też żadnej tam złej krwi. Generalnie właśnie czysto sportowo.
No mówię, to jest bardzo czysto sportowa walka, która napędza prawdziwych fanów MMA, no bo i Roman miał cenne zwycięstwa, ty walczyłeś za granicą, za oceanem, naprawdę sprawiałeś nam wiele radości podczas tych gal Bellatora, nawet w UFC ta walka z Lauzonem, którą tak naprawdę no wygrałeś, czy też z Meksykaninem, Boże, przypomnij, z Diego Sanchezem, tak. No to mówię, też bardzo dobre wszystkie pojedynki. Chciałem teraz wrócić do twojego zagranicznego rywala z KSW, z którym przegrałeś dotychczas pojedynek Raul Totarauli. Będzie walczył 11 maja na gali GFC w Tbilisi, ale o mistrzostwo kategorii piórkowej. Jak uważasz, czy uda mu się zejść do kategorii piórkowej, kiedy on na lekką naprawdę już wyglądał bardzo mocno i mi się wydaje, że tam ciężko będzie z czegoś ściąć.
Znaczy to jest zawodnik taki, on ma 1,70 m wzrostu, więc ja wiem, że dużo osób gdzieś tam no, było pod wrażeniem tej jego budowy, ale generalnie jak wszyscy, jest kategoria 70 kg i ktoś walczy w tej wadze, to on będzie walczył, ważył generalnie tyle samo co ja, czyli na wadze 70, później po walce, po ważeniu jakieś tam 78, może nawet 80 kg. No i jeśli on nie ma tego wzrostu, no to gdzieś mu ta waga musi być. No nie, na tym poziomie no już nie będzie ta waga w tłuszczu, tylko generalnie zawodnicy sobie pozwalają na zbudowanie trochę większej tkanki mięśniowej. Jak ja bym teraz walczył w kategorii 77, to też wyszedłbym do walki, no to bym był, kurczę, no generalnie najlepszym przykładem jest Borys Mańkowski, który jak właśnie też zawodnik niski, który jak walczył 77 kg, to, no to wyglądał, był mega skuteczny. I tak, a zszedł, no to musiał trochę ściąć tego. To nie jest tak, jak niektórzy tam mówią, nie, znaczy nie zawsze jest tak, że ktoś później gdzieś tam odstawia jakąś kurację czy coś takiego, bo po prostu wiadomo, że w procesu ścinania wagi, no te mięśnie jednak no, też lecą troszeczkę, nie da się, bardzo trudno jest zrobić tak, że właśnie żeby to umięśnienie takie zostało i żeby ktoś szedł do tej kategorii, ale on na pewno, no wystarczy właśnie, że odstawił troszeczkę siłownię, troszkę jakby zredukował tą masę mięśniową i będzie pewnie przy tym wzroście, myślę, że będzie w stanie zejść do tej kategorii 66 kg. Mam nadzieję, że to jest tylko taki jednorazowy, że zawalczy tam, wygrałby, że to jest tylko jednorazowy wyskok, wróci jeszcze do KSW i może KSW kiedyś zorganizuje nam rewanż, bo no generalnie tak jak już mówiłem, no jestem bardzo niezadowolony po tej gali, po tej walce i nie pokazałem tego, co powinienem.
Czyli jednak ten rewanż gdzieś chodzi ci z tyłu głowy.
Znaczy może nie jest tak, że nie mogę przez to spać i gdzieś tam kurczę się tym zadręczam, ale jakby KSW coś takiego zorganizowało, to bym się cieszył.
Marcin, Olsztyn, czy pierwszy raz będziesz tam walczył, czy ogólnie już kiedyś zdarzyło ci się w Olsztynie walczyć na jakiejś gali?
Nie, walczyć będę pierwszy raz. Bywałem parę razy w Olsztynie Dwa razy chyba nawet seminarium tam prowadziłem. Bardzo fajne miasto. I generalnie jak ktoś mnie gdzieś tam pytał o jakieś plany wakacyjne po walce, <clears throat> to mówię, no na razie jeszcze tak daleko nie wybiegam w przyszłość, ale na pewno po walce parę dni w Olsztynie zostanę, w Olsztynie, czy generalnie na Mazurach. Skorzystam właśnie troszkę z tego klimatu mazurskiego, może jakąś łódkę wynajmę, coś, więc generalnie jest to na pewno bardzo fajny kierunek, fajne miejsce, w które no niestety z powodu tego, że nie ma czasu nigdy, no to no, mało razy tam byłem, więc teraz akurat po walce będzie okazja.
Marcin, teraz walka w czerwcu, o wakacjach już mówiłeś i tak dalej, że zostajesz na Mazurach, nie planujesz co dalej, ale czy w tym roku jeszcze po tej walce na KSW zobaczymy cię w klatce, czy będziesz wyrażał taką gotowość do włodarzy KSW?
No tak, no na pewno, no to walka jest gdzieś tam w czerwcu, więc myślę, że na pewno jedną walkę jeszcze w roku będę chciał stoczyć, a może jak gdzieś tam dobrze się będę czuł, jak włodarze KSW będą chcieli, może nawet dwie.
Za granicę do Stanów Zjednoczonych zdarza ci się jeszcze latać, potrenować, czy już całkowicie tylko w Polsce twoje treningi przebiegają i już nie latasz do Stanów?
Nie wykluczam tego, ale na razie nie, do tej walki nie będę się przygotował nigdzie w Stanach. Łączę właśnie tylko Bastion z Ankosem.
Twoje przygotowania są tutaj w Ankosie, w Bastionie, więc kogo będziemy mogli zobaczyć w narożniku?
To jeszcze nie jest zdecydowane, tutaj jeszcze nad tym, to jeszcze do ustalenia.
Jeszcze jest wszystko do ustalenia. O treningach wiem o wszystkim, no to teraz może luźniejsze pytanie, pozasportowe. Conor McGregor wraca do UFC, cały świat MMA tym żyje. Wczoraj pytałem też tutaj zawodników MMA z Ankosu o to, zapytam również i ciebie. Uważasz, że Conor McGregor ma jeszcze szansę wrócić na ten sportowy top, czy jednak ta walka z Chandlerem będzie dla niego brutalną weryfikacją?
No, myślę, że ciężko mu będzie już wrócić na ten sport. To jednak MMA jest faktycznie no, tak trudnym sportem, że gdzieś tam wydaje mi się, że w pewnym momencie może braknąć motywacji do takiej właśnie, no, do odpowiednich treningów. No i podejrzewam, że Conor już jest takim zawodnikiem, który może właśnie nie mieć tej motywacji, może nie porzucić wszystkiego, nie przygotować się tak w 100%. No jednak minęło dużo czasu od gdzieś tam jego ostatniej walki w MMA, więc raczej nie przewiduję jakiegoś wielkiego powrotu mistrza, ale generalnie cieszę się z tego, że będzie walczył, bo każde takie właśnie znane, mocne nazwisko, które jakby występuje, no jest ogólną promocją dla całego MMA, więc też dla nas. No im więcej osób słyszy o Conorze, tym więcej osób się zainteresuje MMA, tym więcej osób włączy i obejrzy KSW.
O Conorze mamy już wszystko, także twoje zdanie już znamy. Może kolejne pytanie, polskie podwórko. Twoja walka i Stormina Normana Parka. Kiedyś troszeczkę o tym było głośno, mówiło się w kuluarach, nawet raz pamiętam, że Stormin obraził się na to, że wstawiłem ten twój post o walce, zablokował tam nasz portal na Instagramie. Czy są jakieś, nie wiem, dobijania do ciebie ze strony freak fightowej organizacji, aby taką walkę zorganizować lub zwerbować się do freak fightowej organizacji na walkę z kimś innym i w innej formule?
Nie, nie ma takich. Ja myślę, no i generalnie gdzieś tam słyszałem zakulisowo, że jest taka sytuacja, że no ci youtuberzy, freak fighterzy boją się ze mną walczyć. No wiadomo, że gdzieś tam jestem zawodnikiem, który ma jakieś tam osiągnięcie, więc no nikt nie chce podjąć takiej rękawicy, nawet w jakiejś tam innej formule, w boksie czy coś takiego, chociaż ja bym był na to otwarty, a generalnie no nie jestem zawodnikiem tak bardzo rozpoznawalnym, żebym wchodził tam w formacie takiej gwiazdy. Jeszcze nie, no mam nadzieję, że to się zmieni gdzieś tam też między innymi dzięki KSW. Ale tak jak mówię, no nie wykluczałbym, znaczy myślę, że dla mnie to było takie też fajne doświadczenie zawalczyć w boksie. Gdzieś tam od jakiegoś czasu chciałem właśnie zawalczyć w boksie. I to nie mówię tylko, że to musiało być na takiej jakiejś freak fightowej gali, ale jakby to było gdzieś tam no, w jakichś innych organizacjach, no to też jestem na to otwarty, na jakąś taką fajną, ciekawą walkę bokserską. Gdzieś tam kiedyś były jakieś rozmowy z Fenem, ale no tam no, to umarło, bo tam no, ta propozycja była trochę taka nieadekwatna, <laughs> więc generalnie myślę, że byłoby to fajne doświadczenie. Też wiadomo, no, jakiś tam dodatkowy sposób na dorobienie, no bo wiadomo, że no, mało kto, znaczy no, nie ma w Polsce takich zawodników, którzy kurczę, faktycznie już się tak na tym MMA ustawili, że pieniądze całkowicie nie grają roli, więc tutaj jakby była taka walka, no to zawsze był jakiś fajny sposób na dorobienie troszeczkę, ale dodatkowo właśnie na sprawdzenie się. No tutaj wiem, że dużo osób zna mnie jako grapplera, jako zawodnika bardziej parterowego, ale faktycznie no ja bardzo dużo robię stójki od długiego czasu i chciałbym tak pokazać, udowodnić, no i sprawdzić się faktycznie z jakimś takim zawodnikiem, no zawodnikiem choćby, ja nie mówię jakimś typowym bokserem, ale właśnie taka walka na przykład z Romanem Parkiem, czy z innym zawodnikiem, no nie wiem, Borys Mańkowski, nie wiem co tam u niego, ale jakbyście na przykład z Borysem stoczyli taką walkę tylko w boksie, ja jestem jak najbardziej na to gotowy, na to chętny i myślę, że to by było fajne widowisko też dla fanów, no taki pojedynek właśnie kto ma lepszą stójeczkę.
No to był bardzo fajny pojedynek, naprawdę. No w boksie byłoby ciekawie zobaczyć.
Myślę, że nie byłbym tutaj faworytem, ale myślę, że mógłbym was zaskoczyć.
No tak, to była tylko dla ciebie większa motywacja, żeby właśnie udowodnić, że jednak ci, którzy zwątpili, no to się mylili i Marcin Held byłby górą. Marcin, kogo byś chciał na sam koniec naszego wywiadu pozdrowić?
Pozdrawiam wszystkich moich fanów, tych, którzy są ze mną od początku, od pierwszych gal w Bellatorze. No i tych, którzy gdzieś tam zostali po tej ostatniej walce, za którą oczywiście wszystkich was jeszcze raz bardzo mocno przepraszam. To nie była walka taką, jaką powinienem dać. No, teraz zrobię wszystko, żeby się odkuć, żeby pokazać to, co naprawdę potrafię. Dziękuję wam bardzo i zapraszam was 7 czerwca przed telewizory albo na halę do oglądania mojej walki.
Nieważne jak się zaczyna, ważne jak się kończy, że nieraz złego początki są dobrym startem na przyszłość, także ja też ci życzę zwycięstwa, trzymam mocno kciuki i dziękuję za wywiad.
Dziękuję ci bardzo.
Dzięki wielkie.